Dzień dobry, nazywam się Wojtek. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek serii Minecraft Przegląd Modyfikacji. Dzisiejszym modem, którym będziemy przeglądać, nazywa się The Papaj Spider. I w sumie jak nazwa sama wskazuje, dodaje do nas papaja Spidera. I nie tylko. Jako ciekawostkę dodam, to mod jest inspirowanym serią na YouTubie, którą pewnie większość z was kojarzy pod tytułem Czas na podatki, bratki. No właśnie. Jeżeli wam się film spodobał, zostaw lajka, suba i komentarz dla zasięgu oczywiście. Tak więc, nie przedłużając, pokażę wam moda. Jeżeli chodzi o tą wersję, co gram, to jest ta wersja 1.21, która jest niestety trochę popsuta, z czego co tak twórca mówił, bo miałem z nim kontakt i mówi, że trochę jest popsuta. I tak, i tutaj jak możemy zobaczyć, mamy tutaj kremowe rzeczy. Dzisiaj założymy sobie ten armorek, kremóweczka. I tu mamy taki kremowy pickaxe, mieczyk, motyczka, łopateusz, siekiereus. Weźmiemy sobie łopatę. No i tak, tutaj pierwsza rzecz, co jest taka zbagowana, to jest tekstura zbroi, bo w wersji beta 1.3, którą wam oczywiście pokażę dzisiaj też dla porównania, to tutaj mamy złotą, a tam mamy normalną teksturę. Ale tak. Jeszcze pokażemy wytrzymałość tych narzędzi. I tutaj też jest fajnie zrobione, bo to jest pewne nawiązanie do pewnej, że tak nazwę, mema polskiego, co pewnie dużo osób was kojarzy. Chwileczkę. Zobaczcie, czy wszystko jest pod kontrolą. Mikrofon jest, bardzo dobrze. No i trzeba najpierw włączyć to. 2, 3, 7. Pewnie dużo większością może strzelić, o co chodzi. A to chodzi o cyfrę 2, 1, 3, 7. Kurde, ciasto się pali. Dobra, nieważne. Tylko jeszcze muszę zobaczyć, jeszcze muszę na 15 minut wyłączyć Discorda, dziękuję. Tak. Kremoweczka, która nic nam nie daje. A golden kremówka, czyli to jest jakby, no możecie zobaczyć, całkiem pokaźne efekty nam daje i to jest jakby lepsze jabłuszko. A co nam daje koks? To już wam pokazujemy, co nam daje. Muszę się tu odnaleźć. Proszę bardzo. Pijemy sobie mleko. Znicz dla tego domu, który właśnie spłonął.
A właśnie, to nam daje aż tyle efektu, więc całkiem dużo. No, oczywiście to są tak zwane lepsze refy i koksy. Całkiem fajno. Kolejna rzecz, co tutaj mod jeszcze dodaje do nas, to w sumie moby. No dosłownie tutaj 4 mamy. No ale no właśnie, ten mod to jest wersja 21. Czyli taka chyba była to pierwsza wersja, mi się tak zdaje. Ale no nie przedłużę, to właśnie wam pokażemy, jak to wygląda wszystko. Tak, to jest Papaj Spider. Fajny. O, jeszcze jakiegoś dziwoląga zrespił. Czyli pewnie będziemy go bić czy coś. Żeby była jasność, tego dźwięku nie podstawiam, on jest oryginalnie w modzie. Kolejny mamy fake Papaj, który jest no taki. No nic nie możemy z nim zrobić, ale jak go walniemy, staje się właśnie nim. Tutaj mamy też zmutowanego, który no wygląda dosyć creepy, by się nadał. No dosyć takie popularne horror mody, bo całkiem ładnie wygląda. To przyznaję twórcy, dobrze on zrobił model. No i znowu ten też się respi i tu mamy The Follower Spider, który no wygląda. Zresztą chyba jeden z takich corset modów do Minecrafta chyba 1.70 nawet powstał, że dosłownie wygląda jak taki wieśniak pająk. Fajnie, co? No i oczywiście nic nie dropi. Tak więc przerzucamy się na wersję betę, więc za niedługo wracamy. Okej, witamy po dosyć małej przerwie technicznej, powodu, że musiałem przełożyć się na wersję betę. Obecna beta, jaką gram, to jest beta 1.4. Jest to na wersji 1.19.2. I pierwsze rzecz, co właśnie zauważyłem, jakąś strukturę. Nie żeby coś ja jej nie budowałem, to pewnie jest z moda i tam mamy pewnego wieśniaka. Zobaczmy, co on tam nam będzie oferował. Jeżeli chodzi o tą wersję, to ona też trochę jest popsuta, bo pod względem prawdopodobnie optymalizacji, bo no, powiedzmy sobie, trochę jest popsute i nieraz dosłownie świat się laguje mocno. Albo to moja wina, albo moda. Tego aż tak się nie zagłębiałem. Ale okej, zbadajmy to. Widać, że tu mamy głowę wieśniaka. A zrobimy screenshota, żeby było na pamiątkę. I zobaczmy, co na nas tutaj czeka. Czy to po prostu jest takie, że po prostu jest? Czy jak? A, jest po prostu takie. 0 skrzynek, 0. Tylko po prostu taka struktura. Pewnie ma jakieś znaczenie, ale może twórca pod moim filmem opowie, co to miało znaczyć. Ale okej. Przechodzimy do pokazania pozostałych rzeczy.
No tutaj jak możemy zauważyć jest więcej już. No i tak najpierw wam pokażemy armor jak wygląda. Wygląda on w następujący sposób. Całkiem fajnie. Co do rzeczy dodatkowych to mamy tak loga, kwas i kwasową kuszę. Przyznam, musiał twórca pewnie się dużo namordować, żeby zrobić taki piękny model, bo przyznam, ładnie zrobiony. Jako ciekawostkę dodam w wersji beta 1.3 był taki problem z kuszą, że zasłaniał pół ekranu. Kurde, znowu Discord mi się odezwał. A. Dobra, idziemy dalej, przepraszam za problemy. Która była taki problem, że na pół ekranu ci tak jakby pokazywali, była zbagowana. A co do mobów, to mamy dodatkowego jednego, pokażemy wam wszystkie. Oczywiście, panie Andrzejku. No i oczywiście je zabijemy. Tylko mnie też trochę ciekawi, czemu akurat na te trochę starsze wersje już wychodzą te fajne mody, a nie na najnowsze. Czy by było coś trudnego do zrobienia? O, tam też coś jest. Wygląda znajomo. A, to jest to samo. Ale przyznam, to jest ciekawe akurat, że takie coś ci się respi. Małe ZW, do łazienki idę. <clears throat> Witamy po przerwie technicznej, łazienkowej. Idziemy pokazać wam moby. Tak więc mamy najpierw Wandering Kremówka Travel. No. I on wygląda taki, też bym miałby pytanie do twórcy moda, czy on nie jest zbagowany, bo jeżeli będziemy w wiosce, to dosłownie tego mamy od groma tego, że... Bo może wam pokażę, jak mi się to uda oczywiście, bo to tak w wiosce tylko takie cuda miałem. A zobaczmy, czy to zadziała tu. Czy nie. Coś tu źle chodzi. Ale no. Jeżeli chodzi o tego, to z nim handlujemy kremówkami różnymi. Jest fajnie. Fajnie jest. Tylko teraz pytanie jest, już nie będę się powtarzał, ale no. Strzelimy sobie kuszy. Raz i dwa. Ja to. Jeżeli chodzi o zastosowanie tak rzeczy tych wszystkich pozostałości, to tutaj nic się nie zmieniło. To bardzo, bo wszystko jest takie samo jak tam.
O. Lewitujesz jak pewien kolega, który zapomniał, jak się gra Minecrafta poprawnie i musiał aż włączyć haksy na latanie łódką, żeby dostać się do gasta. Poza dla kumatych. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy ten fake papa. Dlatego, że go nie zespimy, bo... No. No przyznam, teraz chyba oczy się świetnie. Dobra. Nieważne. Tutaj mamy papaja. No kurde, normalnie ping taki mam gruby, że... Jak z moim internetem, kiedyś dosłownie ping mi skalę wywalił 5000 i graje w takim internetem pięknym. Okej, kolejny tu mamy... A ten jego mość. Fajny ziom. No i mamy tego. No, przyznam, teraz wygląda creepy niż ostatnio. Przynajmniej dobrze dopracowany. Ale ty masz pusty łeb. Cicho. No i tu mamy tego loga.
Przed chwilą widziałem dziwną kometę. Wpada do lasu. Wpada do lasu. Idę to sprawdzić. Idę to sprawdzić. Czekaj. Co to jest? Czekaj. Cholera! Cholera!
No. Ja podejrzewam, to jest nawiązanie do Czas na podatki, bratki z jakiegoś odcinka, ale za bardzo nie wiem, o który może chodzić. No jeżeli twórca powie, a. No i mamy też głowę tego, który no... Niestety, ale stety jest zbagowana i... Nie wiedziałem, że jak się kliknie, to będzie ten dźwięk cały, że... Jako doda, że ten dźwięk to pochodzi, jak go zabijemy. Więc ciekawie. No i jeżeli chodzi o problem, to też jest z tą głową, bo za bardzo nie ma tekstury i wyszła jaka wyszła. Ale doceniam twórcę, że takiego fajnego moda zrobi, tylko no, trzeba tylko bardziej popracować. Jeżeli chodzi o ocenę tego moda, to jest takie mocne 8 na 10. Tak więc dziękujemy za oglądanie. Widzimy się w kolejnej modyfikacji. Pał i cześć!